Hej kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Jest to ostatni vlog przed samymi wakacjami. Dziś to jest ten dzień, kiedy wreszcie będę szykowała bagaże na nasze wakacje, na które musieliśmy czekać naprawdę bardzo długo. Dzisiaj rano już miałam kilka próbnych makijaży ślubnych. Niektóre panny młode kontaktują się ze mną zaledwie miesiąc przed datą ślubu i jest to naprawdę hmm, taki ukrócony czas, tym bardziej, że wrzesień i październik to jest dla mnie czas, kiedy mam bardzo, bardzo dużo pracy. Także dzisiaj rano już było dużo pracy. Anastazja jeszcze odrabia ostatnie lekcje przed rozpoczęciem roku szkolnego, bo już Wam o tym mówiłam i dostałam dużo pytań na temat tego, jak to naprawdę wygląda. We Włoszech dzieci zaczynają nie pierwszego, nie drugiego września szkołę. W zależności od regionu jest to ósmego, dziesiątego, dwunastego września, więc tak troszeczkę później, a wakacje zaczynają się szóstego, siódmego, ósmego czerwca, więc naprawdę mają trzy miesiące wakacji. Ale mimo że ten czas jest bardzo wydłużony i tych wakacji niby teoretycznie mają bardzo dużo, to tak naprawdę we Włoszech w okresie letnim robi się bardzo dużo zadań. Uwierzcie mi, bardzo dużo i jestem absolutnie przeciwko temu. Uważam, że w dzisiejszych czasach dzieci mało czytają, mają bardzo mało czasu, by rozwinąć jakieś swoje pasje i odrabianie lekcji, żeby nie zapomnieć w okresie letnim wszystkiego tego, co zrobiło się przez cały rok, nie jest dla mnie, według mnie, y, rzeczą dobrą. Y, Anastazja na przykład i Gabriele mają bardzo dużo osobną książkę specjalnie na wakacje z matematyki, z angielskiego. Y, Anastazja miała bardzo dużo y, łaciny w te wakacje do odrobienia. Nie mogę powiedzieć, że przez całe trzy miesiące robili lekcje, bo tak nie było, bo były też summer camp, były też wakacje, gdzie byli gdzieś tam ze znajomymi na wakacjach, ale, ale teraz przez ostatni miesiąc, sierpień i teraz początek września, to jest naprawdę codziennie robienie lekcji i to jest bardzo, bardzo dużo zadań. E, także dzieci kończą ostatnie lekcje, Gabriele jest jeszcze Izeo na żaglówce, ostatnie lekcje właśnie pływania. A ja dzisiaj będę robiła bagaże. Skończyłam pracę, wreszcie mogę odpocząć. Mam paczkę, która do mnie dotarła do otworzenia, mam do przygotowania wszystkie rzeczy, ogarnięcie kwiatów, także będzie to taki vlog, w którym pokażę Wam, co zabieram ze sobą na wakacje, co pakuję, jak się organizuję, co robię z kwiatami. No, myślę, że będzie ciekawie. Anastazja, pokaż, co robisz. Jakie lekcje robisz? Matematykę. Oto ulubiony przedmiot Anastazji, matematyka. Jaka jestem szczęśliwa? Nie bardzo. Pokaż, ile masz lekcji.
Ah, questa qua è solo matematica.
O, zobaczcie, to jest tylko matematyka, to są wszystko zadania. Nie myślcie sobie, że taka jedna kartka, to są wszystko problemy, które trzeba rozwiązać.
Poi abbiamo...
Tylko matematyka. Teraz.
Aspetta, però devo entrare qua.
A,
Poi abbiamo
Później na przykład z angielskiego, tylko że akurat angielski Anastazja lubi, to dla niej to jest e, fajna sprawa i mieli nawet książkę do przeczytania po angielsku.
Inglese. No, queste qua erano tutte le pagine da studiare.
To są wszystko strony, które muszą zrobić z książki, e, różne e, strony, które muszą przeczytać, książki, jakieś e, wywiady czy, czy teksty.
E questi qua i libri da leggere. Poi abbiamo Instagram, sempre qua.
No przeróżne, widzicie, każda, każdy przedmiot są przeróżne. Jest tego naprawdę sporo, ja jestem przeciwko temu, bo zobaczcie, ile rzeczy mają do zrobienia.
Qua tutte le versioni.
Naprawdę bardzo dużo. Przez kilka dni robiła tylko łaciński.
E già storie, erano tipo diciotto pagine.
<laughs> Bardzo dużo. No, Gabriele też ma bardzo dużo. Paczka dość spora z BasicLab. Dopiero co kurier przywiózł. Zobaczmy, co jest w środku. O, dobrze zabezpieczona. A wewnątrz coś nowego. Większość to chrupeczki zabezpieczające. To do wyrzucenia. Jesteście ciekawi, co jest w środku? Ja bardzo. Otwieramy. O! Czy to jest woreczek, czy to jest kosmetyczka? Przyda się na wyjazd. Pielęgnacja, stymulacja tym razem. I tutaj mamy, jak się nie mylę, dwie nowości. Stymulujące serum wyrównujące w dwóch odsłonach. I mamy tutaj w składzie Retinoid trzy, na który dowiedziałam się, że BasicLab ma wyłączność w Polsce. Także super sprawa, będziemy testować. Dam Wam znać, a była jeszcze też ulotka wewnątrz. O, no właśnie. Na pewno będę testować i próbować, bo ja jestem team retinol. A Wy? Przygotowałam sobie już tutaj dipladenie, żeby je przestawić na ten tydzień, jak nas nie będzie, żeby nie były tak bezpośrednio w słońcu, bo jeśli będzie bardzo gorąco, tak jak jest właśnie dzisiaj, to mogą mi uschnąć. I wstawimy je tutaj w ten pokój. O! Czy Wy to widzicie? Czy mi się wydaje, czy ten kwiat tutaj ma pełno pąków? Ale to nie jest sezon na kwitnięcie, on jest na wiosnę. Czyżby to była jakaś niespodzianka? E, przytniemy sobie teraz też uwa kanadezę, to winogrono, bo jest naprawdę, <laughs> zobaczcie, już aż tam, w zaledwie kilka dni. Tak samo tutaj, już pnie się tutaj po ziemi, zaraz mi do domu wejdzie, więc ją obetniemy. E, dla znawców róż, bo nigdy nie miałam róż, to jest mój pierwszy krzak. Chyba za mało podlałam, za dużo słońca, nie wiem, dajcie znać. Coś jej tutaj nie pasuje, bo liście nie są ciekawe, nie są ładne. Co prawda dużo jest ładnych, tak jak te, ale tutaj też dużo takich, no, dzisiaj podlałam, bo była naprawdę bardzo sucha. Także wszystkie kwiaty, żeby nie stały w dużym słońcu, przeniesę sobie tam. One tutaj będą miały bardzo dużo światła, no ale nie będą w takim bezpośrednim, palącym słońcu. A teraz się bierzemy za przycinanie.
Widząc, że jest jeszcze na zewnątrz w miarę ciepło, zrobiłam makaron dla dzieci. Makaron świeży, taki jajeczny, ze świeżymi pomidorkami, które przynosi mi sąsiad z ogródka. I do tego damy taką ogromną mozzarellę di bufala. Wszystko razem mieszamy i wyjdzie super makaron. Uwielbiam, kiedy na zewnątrz jest bardzo ciepło, takie danie. Nie mam za dużo bazylii. Na górę dajemy jeszcze oczywiście olio extra vergine di oliva. Danie gotowe jak zawsze, łatwe, szybkie i naprawdę pyszne. Czas na pakowanie. Zaczęłam od kosmetyków. Jak widzicie, nie tylko kosmetyki, ale też aparat, ładowarki, takie rzeczy sobie zawsze kładę na stół, żeby wszystko zobaczyć. Do telefonów, do aparatu, do głośników, bo jest tego sporo. I teraz Wam pokażę niby masę kosmetyków, ale tak naprawdę to wszystko spakuje mi się do tej kosmetyczki, bo są to wszystko próbki. Sprawdzam sobie, czy jest coś na noc, czy jest coś na dzień, czy jest coś bardzo mocno nawilżającego, coś z witaminą C, e, jakieś maseczki na wieczór, jeśli będę miała ochotę. Tutaj wszystkie mini size BasicLab, te co uwielbiam, więc je wszystkie ze sobą zabieram. E, tutaj widzicie te mini size, które dostaję często przy zakupach na stronie Sephora. To mi się super przydaje. Tutaj mam nawet żel do brwi, mam mini tusze do rzęs, mam nawet mini puder z Kryolan, jest świetny, zapach sześćdziesiąt dwa, mgiełka, ale też tutaj mam próbkę Opium, czy innych, czy Chanel, czy nawet tutaj Guerlain. Nigdy nie biorę dużych full size perfum. Róże, bronzery, pomadki, które uwielbiam i które wiem, że wykorzystam. Zawsze staram się to tak dobrze przemyśleć. Korektor nawilżający, pielęgnujący, korektor dobrze kryjący Ten zastygający na powiekę na przykład. Kredki brązowa, czarna i granatowa, tutaj do ust, na powieki, kredki do brwi i palety. Tej chyba nie będę brała, aczkolwiek chętnie bym ją wzięła, bo naprawdę jest cudowna, ale jeśli biorę tą z Yves Saint Laurent, to myślę, że nie będzie mi ta potrzebna. Albo jedna, albo druga poleci. E, niezawodna i must have paleta z Diora, Huda Beauty, podkład z Nabli, ale nie tylko, bo mam też te z Shiseido, żeby je razem mieszać. Balsam z Sensumare, ten Algo Glow jest cudowny i pędzelki. Tak na szybko Wam tylko powiem, mój must have, jeśli chodzi o pędzle, to tak. Ostatnio uwielbiam do podkładu, do bronzera i do korektora, bo on jest, dwu, bo on jest dwustronny, te z Diego de la Palma. Mój ulubiony ostatnio pędzel, jeśli chodzi o róż, to jest Hulu Pro siedemnaście, uwielbiam. Do konturowania Sigma F czterdzieści, ten z Annabelle Minerals do rozświetlacza jest cudowny. I tutaj mam pędzelki z Hulu, z Maca, z Zoewy, jeśli chodzi o makijaż oka, bo tutaj coś precyzyjnego, coś płaskiego i coś właśnie puchatego, ale też precyzyjnego, bo raczej ostatnio wybieram takie bardziej precyzyjne pędzle. Ten z Hulu D S szesnaście jest po prostu no, idealny. Gdybym miała stworzyć swoje własne pędzle, to by właśnie tak wyglądały. E, tutaj dostałam kiedyś paczkę pierową z Pixi i myślę, że zabiorę zawartość tej paczki, bo już Wam ją pokazuję, aczkolwiek chyba Wam ją kiedyś pokazywałam w jakimś stories może. Tutaj mam nakładki na pędzle, żeby się nie zniszczyły w podróży. Zobaczcie, tu mamy zestaw mini produktów właśnie na podróż. Dostałam kiedyś taką paczkę pierową z Pixi, bardzo fajna, i trzymałam ją specjalnie właśnie na ten wyjazd. Mamy tutaj Detox Eye, maseczkę pod oczy, mini, mini Lipton, mini, mini bazę rozświetlającą, uwielbiam ją jako rozświetlacz taki mokry używać, i nawilżającą mgiełkę tonik z tą mleczną. Także to ze mną poleci, zaraz to rozpakujemy i wszystko się zmieści do tych dwóch. Tu pędzle, tutaj e, kosmetyki, tu oczywiście patyczki do uszu, ale bardziej też do makijażu, chusteczki do mycia rąk w podróży. No a i jeszcze oczywiście ochrona, to nie jest jedyna ochrona, jaką będę ze sobą brała, ale ta z Isdin i z BasicLab ze mną leci. Wskoczyłam w wygodne ciuszki, bo teraz czas na zrobienie rąk. Zobaczcie, niestety czekałam do ostatniej chwili, żeby zrobić sobie nowy kolor. E, ogromny odrost. Mamy tutaj pięciotygodniowy odrost. E, chciałam zrobić kolor czerwony na paznokciach, a na koniec stwierdziłam, e, bo zamówiłam sobie taki nowy. Mam go już na stopach i on jest taki biały z drobinką, także zaraz nałożymy sobie tutaj trochę bardziej kryjący niż ten.
Udało mi się skończyć paznokcie. Zobaczcie, czy wy widzicie ten kolor. To jest taki mleczny kolor, ale widzicie, jest też delikatny brokat. Bardzo, bardzo ten kolor mi się podoba. Pięknie będzie wyglądał na plaży, do opalonej skóry. No i skróciłam, wyglądają dużo, dużo lepiej <laughs> niż wcześniej. Pora na to, by wpakować wszystko do walizki. Tutaj już mam walizkę z niektórymi ręcznikami, z rzeczami przygotowanymi też na plażę, jakieś buciki osobno zapakowane, czy stroje kąpielowe w tej torbie do właśnie plażowych rzeczy. Tu natomiast mam wszystko przygotowane, rozłożone, bo chciałabym najpierw zobaczyć, co z czym połączyć. Wiecie, żeby nie brać niepotrzebnych bluzek czy spodenek, które później z niczym się nie łączą. Tu wszystkie kosmetyki też rozłożone, żeby o niczym nie zapomnieć. Do tej kosmetyczki weszły wszystkie moje kosmetyki makijażowe. Tutaj mamy pędzelki też wysuszone, umyte. Tutaj wszystkie próbki i jakieś balsamy, kremy przeciwsłoneczne, czy produkty do włosów. Spakowana też biżuteria. I tutaj woreczki akurat, które trzymam zawsze, by do nich wpakować bieliznę, skarpetki, by się to nie walało po całej walizce. I teraz będziemy wszystko zwijać i pakować do walizki. Tak wygląda skończona pierwsza walizka, prawie skończona, ale całkiem nieźle mi poszło. Ręczniki prawie dla wszystkich, bielizna, ubrania dla mnie i dla mojego męża. Wszystko w tej części. Zobaczcie, jak pięknie to wszystko jest spakowane, zwinięte, przeliczone na każdy dzień koszula, na każdy dzień jakaś bluzka, bo wiadomo, że wieczorem idzie się na kolację, a w ciągu dnia na plażę czy na jakieś zwiedzanie. Wszystko dobrze przemyślane. Zamykamy, wkładamy jeszcze tylko kosmetyki. Pierwsza walizka dla mnie i dla Francesco gotowa. Teraz pokażę Wam, jak zrobić szaszłyki z cukinii i krewetek. E, tutaj mam te niewyczyszczone, tu już te bez e, skorupki. Obranie krewetki jest bardzo proste, w szczególności kiedy one są świeże. Ja robię tak, żeby tej końcówki tutaj nie odrywać. To ładnie po prostu później wygląda. O, tak wyczyszczona krewetka jest prawie gotowa. Bierzemy pietruszkę tak drobno zmieloną. Dodajemy czosnek, też tak bardzo drobno posiekany, jeśli lubicie. Ja uwielbiam czosnek.
Bierzemy bułkę tartą, dodajemy do środka. Ja mam taką zmieloną przeze mnie. I dodajemy oliwę extra vergine di oliva. Tutaj możemy dodać odrobinę pieprzu, jeśli chcemy, naprawdę niewiele, odrobinę soli. Damy sobie tylko kropeleczkę wina. I teraz wszystko wymieszamy. Wszystko razem mieszamy. Będzie nam to potrzebne, żeby posypać nasze szaszłyki. Mamy patyki do szaszłyków. Bierzemy jeden i nadziewamy krewetkę, cukinię. Zobaczcie, taką zrobimy, o. Trochę artystyczne to jest. Trochę z tym roboty jest, ale uwierzcie mi, później wygląda to super i też super smakuje. Kolejna krewetka, kolejna cukinia i tak do samego końca. Szaszłyki są gotowe, zobaczcie, tak się prezentują, jak są surowe. Teraz przełożymy ją tutaj, żeby były tak fajnie rozłożone, jak je włożymy do piekarnika i posypiemy je właśnie tym preparatem. Bułka tarta, pietruszka, olej, czosnek, wino, olio extra vergine di oliva i kropla białego wina. Przygotowałam szaszłyki, teraz na górę damy posypkę, tak w miarę równomiernie. Gotowe, wkładamy do piekarnika na około dwadzieścia minut. Krewetki z cukinią gotowe. Zobaczcie, jak się prezentują. Naprawdę danie bardzo szybkie, łatwe, proste, ale pyszne. Do tego przygotowałam warzywa, żeby opróżnić lodówkę. Marchewka z odrobiną oleju i przypraw. Tak samo cukinia. Tutaj zrobiłam taki grillowany chlebek, bruschettę. I oczywiście pomidorki. Tak będzie wyglądała nasza kolacja. Nie patrzcie, jak wyglądam po całym dniu pracy, szykowania, sprzątania, przenoszenia kwiatów. Naprawdę prezentuje się nie najlepiej i dlatego postanowiłam, że zrobię sobie maseczkę. Już na sam koniec zmyłam sobie makijaż i mam maseczki w lodówce japońskie Lululun Precious. E, przywiozła mi je koleżanka, sąsiadka, e, kiedy była na wakacjach w Japonii. One są genialne. Tutaj w środku jest ich dziesięć. Trzymamy pięć dziesięć minut, także teraz założę sobie na twarz, żeby się fajnie skóra nawilżyła, tym bardziej, że wiadomo, że taka podróż samolotem i opalanie się wysusza skórę, także dzisiaj o nią zadbam, na-, nałożę sobie maseczkę, na maseczkę też na stopy, na dłonie, bo nie będę tego robiła już na wakacjach nad morzem. Dzisiaj zrobię sobie też hennę, żeby sobie troszeczkę przyciemnić tutaj brwi, żeby fajnie wyglądały nad morzem przy opalaniu. I to tyle. Maseczka, później brwi i później idziemy spać, bo jutro musimy wstać, to znaczy dziś w nocy o drugiej, bo lot mamy z Malpensa, z Milano Malpensa o godzinie szóstej. Także trzeba wstać bardzo wcześnie.